Wczoraj w sobotę rozpoczął się tydzień modlitw o jedność chrześcijan. W tym roku przebiega on pod hasłem, którym jest pytanie zaczerpnięte z Ewangelii Świętego Jana. Czy wierzysz w to? Hasło, podobnie jak i tematyka całego tygodnia, nawiązują do przypadającej w tym roku 1700. rocznicy pierwszego Soboru Powszechnego, który odbył się w 325 roku w Nicei. A gościem dzisiejszych ważnych spraw jest ksiądz profesor Przemysław Kantyka, dziekan Wydziału Teologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, a zarazem konsultor Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw ekumenizmu. Dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry Państwu.
Kiedy przed laty rodziła się ta idea tygodni modlitw o jedność, ruch ekumeniczny dopiero tak naprawdę raczkował i musiał pokonywać bardzo liczne trudności, którymi były uprzedzenia i przesądy.
Można powiedzieć, że ruch ekumeniczny jest młodszy od Tygodni Modlitw o Jedność, dlatego że za taką datę początkową, oczywiście symbolicznie początkową datę rozpoczęcia ruchu ekumenicznego uważa się rok 1910, kiedy odbyła się pierwsza światowa konferencja misyjna w Edynburgu i to była konferencja towarzystw misyjnych należących do różnych kościołów wyrosłych z reformacji. Nie było tam jeszcze ani prawosławnych, ani katolików, tylko sami protestanci. Natomiast Kościół katolicki jeszcze przyglądał się rozwojowi tego dzieła ekumenicznego. Nawet były obawy, że może ono pójść w złą stronę i dlatego w roku 1927 papież w encyklice Mortalium Animos zabraniał katolikom uczestniczenia w wydarzeniach ekumenicznych. Kościół katolicki dojrzewał do tego, żeby się włączyć w to dzieło i takim momentem przełomowym był Sobór Watykański, drugi Sobór Watykański, który w dekrecie o ekumenizmie określił właśnie ekumenizm jako dzieło Ducha Świętego. Sobór nie wahał się powiedzieć, że to, co się dzieje pomiędzy kościołami, ta dążność do odzyskania widzialnej jedności, to jest dzieło Ducha Świętego. A jeżeli Duch Święty tak nas prowadzi, to my po prostu powinniśmy za tym pójść. I teraz od momentu Soboru Watykańskiego II można powiedzieć, że wybuchły dialogi ekumeniczne z udziałem Kościoła katolickiego. Wtedy wydawało się, że ta jedność będzie bardzo szybko osiągnięta, bo kiedy się już raz Kościół katolicki tak bardzo mocno zaangażował, te dialogi wystartowały, nadzieja była ogromna, było bardzo duże oczekiwanie, że nastąpi jedność bardzo szybko, a po jakimś czasie okazało się, że nie jest to sprawa taka łatwa i taka prosta i to nie będzie tak szybko. Nawet zaczęto mówić o pewnej ekumenicznej zimie albo o pewnym znużeniu ekumenicznym.
I tutaj bardzo mi się podoba porównanie, którego używał kardynał Kurt Koch, prefekt obecnie już dykasterii do spraw popierania jedności chrześcijan, który wskazywał na to, że można porównać ruch ekumeniczny do lotu samolotem. Kiedy samolot startuje, to jest ogromne przyspieszenie, są emocje, a potem, kiedy wchodzi w fazę spokojnego lotu, mimo że leci bardzo szybko, to tego nie widać, nie ma żadnych emocji, prawda? Więc jesteśmy w tej fazie spokojnego lotu, co nas jednak nie uprawnia do tego, żeby zaniedbywać dążenie, do którego sam Pan Jezus nas wezwał. I dlatego pomimo upływu lat i pomimo dopiero niewielkich owoców ruchu ekumenicznego, my wiemy, że jesteśmy do tego powołani, a żeby tego nie zaniedbać, nie dlatego, żeby Kościół miał taką politykę, czy żeby tak było teraz modne, tylko z jednego prostego powodu. To jest wola naszego Zbawiciela. A jeżeli to jest wola Chrystusa, to my, jako Jego uczniowie, mamy ją wykonać.
Tegoroczny tydzień modlitw odwołuje się do Soboru w Nicei, który miał miejsce 1700 lat temu i jest on czymś niesłychanie symbolicznym dla całego ruchu ekumenicznego.
Tak, ten sobór to jest pierwszy wielki sobór ekumeniczny, na którym trzeba było uzgodnić, jakie jest poprawne nauczanie. Dlatego, że wtedy dopiero rodziła się teologia Kościoła i zdarzały się bardzo duże błędy, na przykład błędy takie, które nie uznawały Chrystusa za Boga. Byli nauczyciele, którzy propagowali poglądy mówiące o tym, że Chrystus jest kimś niższym od Ojca, że jest bytem stworzonym, albo że został adoptowany przez Ojca. Te wszystkie błędne poglądy, które zostały nazwane herezjami, musiały być wyjaśnione na soborze. Sobór zdecydował się na to, żeby podać takie bardzo krótkie, jednocześnie bardzo skondensowane wyznanie wiary, czyli w jaki sposób wierzymy na temat Boga i na temat relacji pomiędzy Synem Bożym, Jezusem Chrystusem, a Ojcem. I to się udało. Taka nauka została po raz pierwszy podana. Sobór użył greckiego słowa homoousios, czyli tej samej substancji. Chrystus jest tej samej substancji co Ojciec. A jeżeli tak, to znaczy, że jest nie stworzony, tylko odwiecznie zrodzony przez Ojca i ma tę samą naturę co Ojciec. To znaczy Chrystus jest Bogiem. I teraz wiara w jednego Boga, nauka o Duchu Świętym jeszcze zostanie potem uzupełniona na Soborze w Konstantynopolu, wiara w jednego Boga, który jest w trzech osobach, jednoczy chrześcijan. Nie można być chrześcijaninem bez wyznawania wiary w Trójcę Świętą, a jednocześnie bez chrztu, który zanurza nas w życie Trójcy Świętej.
I tu zostało sformułowane credo.
I to zostało sformułowane credo, czyli wyznanie wiary. I teraz to wyznanie wiary, które początkowo zostało ustalone w Nicei w 325 roku, zostało uzupełnione jeszcze o kolejne artykuły, w tym o naukę o Duchu Świętym, o jego pochodzeniu, które zostało dokonane na Soborze w Konstantynopolu w 381 roku. I to wyznanie wiary, zwane Credo Nicejsko-Konstantynopolitańskim, my po dziś dzień odmawiamy w liturgii. To jest to długie credo mszalne, które odmawiamy albo śpiewamy zawsze w niedzielę i w każdą uroczystość. I proszę zauważyć, że jest to tekst niesamowicie teologicznie skondensowany, ale jednocześnie przez stałe powtarzanie tego wyznania wiary, ono niejako wnika w naszą strukturę. My już myślimy tymi sformułowaniami i dzięki temu poprawnie formułujemy naszą wiarę.
I teraz to, co ważne, że poszczególne dni obecnego tygodnia modlitw będą poświęcone poszczególnym artykułom wiary.
Tak, dni zostały rozpisane tak według artykułów wiary, które są zawarte w tym credo. I tak dzień pierwszy będzie na temat Ojca Wszechwładnego Stwórcy, dzień drugi będzie o stworzeniu, potem dzień trzeci na temat wcielenia Syna, wreszcie dzień czwarty o misterium paschalnym, czyli po co zostało dokonane wcielenie Chrystusa, po to, żeby dokonała się Jego śmierć i zmartwychwstanie. W dniu piątym będziemy mówili o Duchu Świętym, który daje życie Kościołowi i daje radość. W dniu szóstym o Kościele jako wspólnocie wierzącym. Dzień siódmy będzie poświęcony sakramentowi chrztu, który nas zanurza w śmierci i zmartwychwstanie Chrystusa, czyni nas chrześcijanami i dziećmi Bożymi. I wreszcie w dniu ósmym skupimy się na oczekiwaniu Królestwa Bożego, które ma przyjść. No bo przecież w naszej wierze cały czas spodziewamy się tej kontynuacji życia, którą nazywamy niebem, życiem zbawionych razem z Bogiem.
Rozważania i modlitwy zostały w tym roku przygotowane w ekumenicznej wspólnocie Bose we Włoszech.
To jest wspólnota, która została założona już w 1968 roku i jest wspólnotą na prawie diecezjalnym, ale ma bardzo wyraźne nachylenie ekumeniczne. Bracia i siostry tam przebywając razem modlą się i stanowią dla nas taki przykład zaangażowania w dzieło jedności chrześcijan. Dlatego nic dziwnego, że akurat tej wspólnocie zostało teraz powierzone zadanie przygotowania tekstów na Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan. Za każdym razem takie teksty razem z rozważaniami i z planem nabożeństw na poszczególne dni przygotowują kościoły w różnych krajach albo też któraś ze wspólnot monastycznych, tym razem ta właśnie wspólnota w Bose w północnych Włoszech.
W Polsce główne nabożeństwo zostanie odprawione w Warszawie w Kościele Ewangelicko-Augsburskim. I znowu miejsce nie jest wybrane przypadkowo, ale w tym roku szczególnie znaczące.
W tym roku przypada 25. rocznica podpisania wzajemnej deklaracji na temat uznania sakramentu Chrztu Świętego pomiędzy siedmioma dużymi kościołami, które istnieją w Polsce, w tym jest oczywiście Kościół rzymskokatolicki razem z Kościołem grekokatolickim. I właśnie w tej świątyni miała miejsce uroczystość podpisania tej deklaracji 25 lat temu. A jest to niesamowicie ważna deklaracja, dlatego że jeżeli uznajemy ważność chrztu udzielonego w danej wspólnocie chrześcijańskiej, to jednocześnie uznajemy, że jest to Kościół chrześcijański, który zgodnie ze słowami naszego dekretu o ekumenizmie jest także wspólnotą zbawienia, bo dekret mówi wyraźnie, Duch Chrystusa nie wzbrania się używać tych wspólnot, aby ludzi prowadzić do zbawienia. I z tego też wiemy, że jeżeli chrzest jest ważnie udzielony, to nigdy nie wolno go powtarzać, tylko po prostu uznać, że on już został udzielony. Dlatego cieszymy się, że ta deklaracja została podpisana już 25 lat temu i myślę, że przez te ćwierćwiecze wydała bardzo dobre owoce.
Pozostaje nam już tylko zaprosić naszych słuchaczy do udziału w wydarzeniach Tygodnia Modlitw o Jedność. Na stronie Polskiej Rady Ekumenicznej można znaleźć listę wydarzeń, jakie będą się odbywać w różnych regionach Polski. A ja już dziękuję mojemu gościowi, którym był ksiądz profesor Przemysław Kantyka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu redaktorowi. Szczęść Boże, pozdrawiam pana redaktora i wszystkich państwa.